Jeśli oglądałeś ostatnie godziny Nasdaq, mógłbyś zobaczyć, jak akcje spółek technologicznych takich jak Netflix, Tesla i kilku innych ponownie wzrosły. Nowi inwestorzy również właśnie weszli na pokład akcji Tesli. Kupili pakiety akcji Tesli, ponieważ w ciągu ostatnich kilku miesięcy doszli do wniosku, że Tesla jest znacznie poniżej swojej wartości. Wszystko za sprawą korekty kursu startupów z branży samochodów elektrycznych, na które rzuciło się wielu nieznających giełdy, bo wierzyli po kampanii Robinhooda z GameStopem, że Lordstown, Nikola, Canoo, Faraday Future i inne, podobnie jak Tesla, chociaż niczego nie zbudowały i nie mają nic do zaoferowania, pójdą w górę.
You bought Tesla, which is interesting to me. I think would be interesting to our viewers as well.
I did.
And it's also worth noting that the ARK stocks have made a comeback of their own, by the way. Over 1 month, Tesla's up 11%. You can go Teladoc or Roku or Zoom. Zoom's up 21% over the last month. Square, the same amount. Shopify, 24. Palantir, 25. You get the idea. Fastly, 29. There's some really sizable gains in these stocks, Joe. But why Tesla?
Well, a couple of weeks ago, I began to look at these emerging growth stocks and I purchased CrowdStrike. Now I look at where we are and I understand that trades are very difficult to come by right now. We're clearly seeing a market that is consolidating, and you're certainly seeing volatility begin to diminish. So there is this narrative, which I agree with, towards mega cap technology, but I'm already there. I own Alphabet. I own Amazon. I own Apple. I haven't stepped in and bought Amazon. What I do think investors will be doing now, and why I am going with this, to borrow Liz's word, momentum trade, this has nothing to do with fundamentals, is you will see a mean reversion performance chase towards both Netflix and Tesla in an attempt for there to be a recovery. And Scott, you're already seeing it in the last week. If you measure the performance of Tesla and Netflix relative to the other mega cap technology stocks, they are outperforming. So this is a little bit of a catch-up period. I want to play in that catch-up period for a trade. I've got to stop it in Tesla below 593.5, which is the June 16th low. We've made a series of higher lows over the last 3 months in Tesla, and I'm going to go with this trade because in this environment where we've got the stabilization of rates, I'm trying to capture an opportunity in mega cap technology where there's been an underperformance.
Szum wokół tych startupów szybko przerodził się jednak w frustrację, co doprowadziło do masowej paniki wyprzedaży nowych firm na giełdzie. Niektórzy sprzedali również nowo zakupione akcje Tesli, a taka panikowa sprzedaż i spadające ceny prowadzą do jeszcze większej sprzedaży przez innych.
Gratulacje dla tych wszystkich ciołków w imieniu szarych garniturów giełdowych za obniżenie ceny i że teraz doświadczeni brokerzy mogli tanio dokupić akcje Tesli. Teraz udział Tesli rośnie i tylko w ciągu ostatnich kilku minut zarobił 154 zł. Tesla nadal jest handlowana poniżej jej wartości. Wynika to również z niefortunnego i niepotrzebnego połączenia z bitcoinem. Tesla nadal będzie zarabiać po tym doświadczeniu, ale przygoda z bitcoinami nie była wcale konieczna. Mamy też pozytywne sygnały dotyczące budowanych gigafabryk. Piper Sandler, Morgan Stanley i Goldman Sachs i inni podnieśli swoją wartość rynkową dla Tesli odpowiednio do $900, to jest około 1420 zł, lub $1300, co odpowiada 4945 zł za akcję. Zakładają to, co poleciliśmy Tesli 2 miesiące temu. Tesla musi skupić się na ekspansji, szybko ukończyć fabryki w Austin i Berlinie i rozpocząć produkcję. Następnie otworzyć kolejne nowe fabryki w krajach, w których Tesla chce sprzedawać: Indie, Wielka Brytania. Polityka stworzyła doskonałe warunki ramowe dla pojazdów elektrycznych w Europie i USA. Wiele badań rynkowych i nowych opracowań dostrzega dominację pojazdów elektrycznych w Europie już w roku 2028, a kilka lat później w Chinach i USA. Niemieccy politycy prowadzą teraz także kampanię na rzecz Tesli, aby również przyspieszyć budowę nowej produkcji baterii w Berlinie. Czas na Teslę jest teraz i dopiero się zaczyna. Większy wolumen to więcej sprzedanych egzemplarzy i większe zyski. I to bez żadnego bitcoina. Posunęlibyśmy się nawet tak daleko i polecilibyśmy Tesli masowe obniżenie cen modelu 3 i Y w przewidywalnej przyszłości. Pod jednym warunkiem, że produkcja wzrośnie wystarczająco, a potem, żeby generowała swoje zyski dzięki usługom takim jak Full Self-Driving.
Swoją drogą, Plaid Model S jest bardzo dobrze przyjmowany przez prasę i każdego, kto mógł go przetestować. Nawet Jay Leno próbował pobić rekord w Plaid modelu S i go pobił.
You're ready to go. Launch. Here he goes. 9247. Wow.
Wow, I wonder if that broke a record. Jay's with us from his garage. That's fast. Was it a winner?
It was a winner. I mean, it is now the fastest production car you can buy. Faster than any Ferrari, faster than any $3.5 million Bugatti. You know, it's pretty amazing. You know, the most amazing part was that drag strip was near Bakersfield in an agricultural area. So there's farming all around. There were birds sitting on the Christmas tree. That's the light that comes down. When I stepped on the accelerator and took off and I came back down after going 152, the birds were still there. I mean, you go to any drag strip and it's just horrible noises, tire smoke, blah, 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 blah. But just the fact that you could go that fast, that swiftly, that quickly, you know, it's pretty amazing. I'm a huge fan of American technology, and especially products that developed here in America using locally sourced stuff. And that's why I love this car. $130,000 is a tremendous amount of money. But to get the same performance from internal combustion engine, you probably have to spend, in the case of Bugatti, $2.5 million, or Ferrari, close to a million. So it's pretty amazing.
Think there's going to be a long line for these?
Well, I think so. I mean, it takes a while for people to come around, but they come around more quickly. I mean, it took 75 years to every American to get a telephone in their <laughs> house, but it only took 5 years for everybody to get a computer and a cell phone. So people trust technology a little bit more, plus the fact that you have virtually no maintenance with an electric car, and also the fact that now, like the new Tesla, you get, even with the base model, you get 400 miles approximately. So that's more than the fill up in most cars. So that problem seems to be Taken care of as well.
Amerykańska platforma samochodowa właśnie pochwaliła samochód w najwyższych hymnach za jakość, technologię i osiągi, które można bez końca wykrzesać z niego. Porsche Taycan zostaje niniejszym zdetronizowany. A Plaid Model S kosztuje ułamek tego, co na przykład Bugatti Veyron i jest i tak szybszy od Veyrona. Dobra robota, Tesla. Tak trzymaj, skup się i do przodu! Jak zwykle daj nam lajka i subskrybuj w końcu do naszego kanału. Kliknij na dzwonek, to będziesz zawsze informowany o nowym wideo, które załadowaliśmy. Pomóż nam się rozwijać, subskrybuj nas, polecaj nas. Do następnego razu, cześć!